Dzień dobry, moi drodzy, a chyba raczej dobry wieczór, no bo już jest prawie godzina 20, a ja chciałam Wam pokazać swój tajemniczy kompostownik i ile mi się udało wczoraj z tego kompostownika uzyskać kompostu. No więc chodźcie, zapraszam Was. No i Wam pokażę, jak ja robię swój kompost, jak to u mnie oczywiście wygląda. Tu, jakby ktoś nie widział wcześniej, to tak dla moich nowych widzów, jest zrobiony prysznic ogrodowy. Nie ma tu jeszcze, co prawda, tej beczki drewnianej, co kiedyś mówiłam, że zrobimy z mężem tutaj taką, wiecie, no wyżej postawimy drewnianą beczkę, no bo ten worek solarny to tak niezbyt ładnie wygląda, ale jeszcze nie wiem tak naprawdę <laughs> docelowo, co tu będzie, bo mi co chwila coś innego do głowy przychodzi, jakiś inny pomysł, bo tam coś widzicie w rogu koło kompostownika, za chwilę Wam o tym powiem. Ach, tak, cała ja. Dobra, idziemy do kompostownika. Zobaczcie, na chwilę obecną mam tyle towaru do dalszego przerabiania. Tu jest właśnie ta górka kompostu, którą wczoraj wytargałam w męczarniach strasznych, ale wiecie, no tak się uparłam, że ja po prostu wyciągnę ten kompost, no bo było co już wyciągać. No tak, zobaczcie. Jest, kochani, godzina, która w nocy już późno, a ja wybieram ten kompostownik. Zobaczcie, ile już wybrałam. Dobrą 1/3. Tak ja Wam mówiłam, ja kompostownik dzielę na dwie połowy i na przemian wybieram. Chyba jestem już zmęczona, bo to późno, ale ja to dzisiaj muszę zrobić i na pewno tego tak nie zostawię. Takie większe kawałki odrzucam sobie osobno, to pójdzie do ząbkowania i z powrotem powędruje tutaj. Także tak, zobaczcie, narobiłam się jak bury osioł. Tego jest dużo, to jest wszystko odgarnięte. No bo pod tym się znajduje złoto, czarne złoto. O, nie wiem, czy byście widzieli, bo jest już naprawdę późno, ciemno. Ale zobaczcie, no tyle już mam. Ojejku, fajnie się siedziało, ale trzeba robić dalej.
No, dosyć sporo już wybrałam. Naprawdę nie spodziewałam się aż takiej ilości, że przez taki krótki czas, czyli około naprawdę 2 miesięcy, uzyskam taką ilość kompostu. Zobaczcie. No, czas już to zasypać tymi, no tą częścią, tą wierzchnią, tą suchą. To pójdzie wszystko na dół. Te wszystkie suche części. Na to powędrują te właśnie takie te większe, mokre kawałki na wierzch. No i niech się kompostuje dalej. Zajrzymy tu na jesień. Może trudno Wam będzie uwierzyć, ale słuchajcie, naprawdę ta pryzma powstała w przeciągu około 2 miesięcy, bo ostatnim razem wyciągałam w kwietniu. I ja, kochani, kilka razy w roku właśnie wyciągam mniej więcej taką ilość na raz. A już Wam mówię, jak ja to robię. Z uwagi na to, że mój no, kompostownik no, jest tylko jednokomorowy i ja nie mogę przerzucać sobie jakby z komory do komory, no bo nie mam tu miejsca. No może bym miejsce znalazła, no ale już teraz naprawdę tu się <laughs> ciasno zrobiło i będzie jeszcze ciaśniej. No więc musi zostać tak, jak jest. No i kochani, ja właśnie robię sobie w ten sposób, że jakby dzielę ten kompostownik na dwie połowy w ten sposób, że wrzucam, prawda, wszystkie odpadki, wszystko to, co się nadaje do kompostowania. To mi kilka miesięcy tam leży, prawda, kompostuje się, po czym wyciągam całą wierzchnią warstwę tego świeżego materiału, no i pod spodem no, znajduje się to moje czarne złoto, które wybieram z jednej tylko połowy jakby, czyli jak z tej prawej strony ostatnim razem wybrałam to wszystko, co było na dnie tego kompostownika, tak. Później wszystkie te właśnie świeże materiały, te wszystkie suche i nieprzerobione części przerzucam na tę stronę, na stronę jakby lewą, tak. No i zarzucam jakby resztką kompostu, żeby jakby dać taką, no taką zaszczepkę, tak? Taki zastrzyk energii do kompostowania się, no bo wiadomo, że tu jest wtedy dużo różnych no, żyjątek, no już nie mówię o dżdżownicach, bo mam tutaj setki, jak nie miliony, naprawdę jest ich tu bardzo dużo.
No dobrze, no i właśnie przerzucam to wszystko tak, na tą drugą stronę, na tą stronę właśnie lewą. I tutaj już wtedy tak jakby, nie tak jakby, <laughs> tylko po prostu staram się właśnie na tą część już wyrzucać wszelkiego rodzaju odpadki, które są przeznaczone do kompostowania. Domownikom też mówię, żeby właśnie wyrzucali na tą lewą część. No i to mi się wszystko właśnie dalej ładnie, ładnie kompostuje. No wiadomo, że tak równiusieńko na połowę nie da się podzielić, więc to tak różnie bywa. Trochę spadnie na prawą stronę, większość idzie na lewą stronę i to znowu się bardzo fajnie dalej kompostuje. Dżownice jak tylko poczują świeży materiał, zaraz przechodzą, znaczy większość przechodzi sobie na tę stronę, gdzie są właśnie świeże odpadki z kuchni, bo mogłabym go, wiecie, przedzielić tak fizycznie na pół, ale nie chcę tego robić, no bo w sumie po co? Jeżeli tu już się uzbiera jakaś taka, wiecie, no już będzie jakaś górka, no to wiadomo, że będzie spadała część na tą drugą stronę. No i wtedy to będzie i tu się kompostowało, i tu się kompostowało, że tak to powiem. Nie wiem, czy rozumiecie, o czym ja mówię, bo trochę chaotycznie wam to przedstawiam, ale mam nadzieję, że na logikę <laughs> może zrozumiecie, o czym ja mówię. No właśnie, chodzi o to, że ja, wiecie, no nie przerzucam tego kompostu co jakiś tam czas, tylko po prostu przerzucam, no raz daną część przerzucam raz przy wybieraniu, wypełniam właśnie tą pustą jakby komorę tymi resztkami i wybieram znowu z następnej połowy, tak? Czyli tą pryzmę, którą tutaj widzicie teraz, to właśnie wczoraj wybrałam z tej lewej części, tutaj, bo tu są wszędzie świeże materiały, tak? No ale z prawej części, jak zaglądałam sobie oczywiście też, to już też niedługo będzie co, kochani, wybrać. No teraz tutaj dżownic może nie zobaczycie, bo ja wczoraj wierzchnią warstwę przysypałam popiołem, tak? Bo popiół też pomaga tutaj właśnie no, w kompostowaniu się i dżownice na pewno no, uciekły pewnie w głębsze warstwy, a jak nie w głębsze, to już na pewno <laughs> większość jest tutaj. No, także tak to, kochani, wygląda. Po prostu nie robię jakichś zbędnych, no może nie zbędnych, bo wiecie, kompost powinno się przerzucać, no ale jeżeli ktoś nie ma miejsca, nie ma jak, no i nie ma siły, bo wiadomo, że żeby taki, wiecie, no kompostownik przerzucić raz na jakiś czas, no to trzeba, no chłopa, no trzeba chłopa, tak, i to silnego. <laughs> No mąż mi oczywiście pomaga przy przerzucaniu nieraz tego kompostu, ale ja i tak, wiecie, wolę sama, ja jak to ja, sama sobie tutaj, bo Powoli zrobię, bo <laughs> nie lubię się stresować przy takich rzeczach. No i jak widzę taki materiał, no zobaczcie. Naprawdę, ta cała góra, no to jest właśnie z tej jednej części. No troszeczkę wybrałam też z boków tam, tak, bo jednak przez te deski się osypuje, ale to było niedużo, <laughs> bo ja na bieżąco właśnie ten kompost, który jakby wylatuje przez te szpary tej skrzyni, no to wybieram. A jeszcze słuchajcie, tu jest bardzo dużo pod. Zobaczcie, i właśnie, zobaczcie, z czego jest zrobiony mój kompostownik. Wiele osób no, żali się, że taki kompostownik z desek wytrzymuje im sezon, 2, góra 3, tak, 3 lata i się rozpada, parcieje. Ja Wam się muszę przyznać, że my tej skrzyni sami nie robiliśmy. To jest skrzynia zrobiona na palecie i to jest, kochani, skrzynia wzięta z supermarketu po jakimś tam towarze. Naprawdę ten kompostownik ma około 5, a może już nawet 6 lat, bo to jeszcze pamiętam, brat mi pomagał go tutaj postawić. Około, słuchajcie, 6 lat. I jak na razie, no są tu jakieś zmiany, tak, ale wszystko jest, słuchajcie, zdrowe. Tu z wierzchu, tylko z wierzchu chcę sobie właśnie odnowić, pomalować, żeby to wyglądało estetyczniej. No bo obok jest wciśnięty, co to jest? Kurniczek, kochani. Obok jest wciśnięty kurniczek, ale kurniczek będzie jeszcze do przeróbki, dlatego że no kupiłam go tak, słuchajcie, pochopnie, że były pokazane rozmiary, wszystko było ładnie opisane, tylko nie było rozmiarów jakby wysokości i głębokości tego kurniczka. To ma być kurniczek na 3 kury. Powinien wystarczyć, ale moim zdaniem, może z tej strony przejdziemy, tu pewnie i tak nic nie zobaczycie, bo ciemno. Moim zdaniem to on po prostu jest za niski. O nie, tutaj nic nie zobaczycie, to bym musiała iść po lampę albo flesza włączyć. No ale dobra, to i tak nie film o tym dzisiaj, tylko tak przy okazji chcę Wam pokazać. Także będziemy go na pewno podwyższali, bo jest taka możliwość. No tutaj wiele rzeczy jeszcze jakby no zmodernizujemy, bo wiecie, ja wymyślam, a mąż robi. Już mówi, że nie ma siły do mnie. <laughs> No ale kochani, jak mi coś przyjdzie do głowy, to już no nie idzie się pozbyć tego, po prostu nie idzie, wiecie, o tych kurach to ja już myślę od kilku lat. Myślę, myślę.
Kilka razy udało mi się tą myśl z tej głowy wyrzucić, no ale to nie da rady, bo myśl powraca i po prostu muszę tą swoją myśl zrealizować, zobaczyć, czy to się w ogóle u mnie sprawdzi, bo to wszystko będzie trzeba też tutaj, znaczy może nie wszystko, ale jakąś część osiadkować, no bo kury normalnie będą sobie, wiecie, chodziły po podwórku, no ale żeby tak, wiecie, no lepiej ich dopilnować. Zresztą u mnie jest no sporo drzew, jak widzicie, więc nie chciałabym ich ganiać gdzieś tam po ulicy lub u sąsiadów, więc będzie trzeba tu po prostu zrobić im taki wybieg i osiadkować, a to będzie bardzo trudne, no bo tu tak jak o właśnie jest dużo drzew, których no nie chcę wycinać, tylko tak można je troszeczkę przyciąć. A wiecie, kura jak to kura, tutaj no bez problemu by przeszła na ulicę. Więc jeszcze troszeczkę pracy przed nami. Mój mąż już się oswoił z tą myślą. Tym bardziej, że cieszy się, że będą kury. No i reszta domowników też jest zachwycona z tego mojego pomysłu. Sami nie dowierzali, bo mamo, gadałaś, gadałaś, gadałaś. Jednym uchem wpuszczaliśmy, drugim wypuszczaliśmy, ale ty jak coś powiesz, no to już trzeba się spodziewać tego, że jednak to <laughs> zrealizujesz. No dobrze, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Tu jeszcze taki rzucik właśnie od strony kompostownika na szklarnię. Zobaczcie, jakie pomidorska wielkie. Niedługo już będę musiała <laughs> ogławiać, bo tak porosły. Jest mnóstwo owoców. No pomidory w tym roku, słuchajcie, naprawdę dały popis. No i co? No i zapraszam Was do oglądania następnego filmu. Oprowadzę Was tak, wiecie, już dokładniej po swoim ogrodzie. Pokażę, co uprawiam na dachu. Na dachu garażu, na daszku kuchni ogrodowej. Niebawem też powiem, jak dbać o bananowce teraz w sezonie, żeby pięknie rosły. Filmik powinien się pojawić następny jeszcze w tym tygodniu, może jutro, ale nie obiecuję na 100%, ale postaram się coś dla Was nagrać w tym tygodniu jeszcze. Także kochani, jak Wam się moje filmy podobają, to nie zapomnijcie zostawić łapki, subika. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!